W moim ogródeczku rośnie różyczka, rośnie różyczka.
Maniusiu, mego koniczka, nie chcę, nie chcę, nie napoję, bo
się konia boję,
bo się konia boję, bom jeszcze młoda. Nie chcę, nie chcę, nie napoję,
bo się konia boję,
bo się konia boję, bom jeszcze młoda.
W moim ogródeczku rośnie lelia,
Powiedz mi, Maniusiu, czy będziesz moja? Skądże, skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć? Skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da? Skądże, skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć? Skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da?